Cześć wszyscy, wszyscy moi widzowie, witam was w długo oczekiwanym, naprawdę długo oczekiwanym odcinku z e, Minecraft na modach. Em, nie było długo odcinków, bo kompa sobie kupiłem samą, widzicie, dodałem jeszcze parę modyfikacji, jest ich ogrom. Em, zobaczmy ile ich mamy, ile tych modyfikacji mamy. Dispel, M, Forge, The Box, Chunks, Light, F P S-ów, M, nie, M, gdzie tu mamy tutaj? A to tam mamy trochę tam trzydzieści do modyfikacji. Um, trochę się nazbierało, trochę jeszcze na pewno dojdzie, bo nie oszukujmy, że to będzie na pewno dużo. Um, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba i pójdźmy też do odcinku. Chciałem powiedzieć, że dodałem modyfikację biegania i z mieczem i takie piękne rzeczy. To mi się najbardziej podoba, to po prostu jest epickie. Mam nawet turlanie. Nie wiem jak to robić, ale parę razy mi wychodzi. Znaczy się na odcinku wyszło. Um, nie chcę przedłużać. Um, trochę musiałem powiedzieć, bo na nowym kompie zainstalowałem to i musiałem znaleźć nowy mój domek. Um, jak chodzi o Journey Map, to tak to wygląda. Znalazłem. Um, odblokowałem i gituwa jest, no. Mamy to. Koniki też znalazłem. Wiecie, że... A, jak chodzi o teraz do Minecrafta, to słyszałem, że wysz... pierwszy snapshot jeden siedemnaście. jeden szesnaście w ogóle skończyli um, robić. Um, Nether. O to już dawno wiem. Będzie hardcore, tylko że zmieniony, bo odcinki nie, nie chciały się, um, nie chciały wbić do YouTube'a. Dlatego po prostu zacznę kompletnie od nowa. Um, będzie to przygoda um, Minecraft Snap Hardcore? Po prostu na snapshota hardcore, na hardcore będziemy grać. Um, coś tam się na pewno wymyśli. Um, ja w tym czasie tu tak dalej będę tele, teren eksplorował. Ej, minutkę, jak się przywołuje pupila? Minutkę. P albo J I. Nie. Coś tu nie gra. Zobaczę na modyfikację. A, Journey Map. CurseForge. Click here to download update. Damage indicator ludzie. Here. Nie. A, ej, dlaczego dzień? Damage indicator. Spoko. To zawsze nie, nie może działać. Dobra, to dzisiaj bez damage'a. Czy działa? Działa! Ej, minutkę, zmieńmy sobie go. Bo ja mam taką ochotę na to po prostu to zmienić. Jezu, zawsze zły przycisk klikam, bo mam klawiaturę nową. Opcje modów. Mod loader, Codepex, Portal, Shadows Forge and Legacy. Um, Camera mod, Creative Core, Dynamic Legs, um, Legs. Um, co my tutaj mamy? Co by byłoby takie dobre?
No dobra. Te... Um, damage indicator. A tak. Um, to inaczej kiedyś zrobiłem. Nie wiedziałem, jak to zrobiłem, żeby w ustawieniach wejść. Jak ktoś mi mógł powiedzieć, to chętnie. Czekam. Um, w komentarzach dzięki za miłe słowa do moich filmów. Um, jest intro gotowe, tylko niestety nie chce mi się załadować, nie wiem czemu. Um, proszę powiedzieć, może tu już pływać. Nie, niestety nie, bo dodałem mody. Ej, co było? O, tak, <laughs> też te mody, wszystkie mm, razem wzięte. Zobaczcie całą listę. Pięć nowych stron. No, N Z ma więcej i tak dalej, inni youtuberzy też. Ale co zrobić? Ja dopiero zaczynam składać moją paczkę. Tu mamy jeszcze tablety i tak dalej. Jak się to robi? Minepad. Minepad dwa. Dwa diaksy, bateria, szkło, barwniki. Ej, możemy sobie oglądać filmy na nim. Um, to będzie cel na dziś. Jajko. Super, zawsze tak robiłem. Um, pojedziemy sobie, nie wiem, gdzieś sobie na pewno pojedziemy. Mm, odbiło mi się, przepraszam. Um, po prostu dojdziemy gdzieś i zobaczymy, co się stanie. Wow, tam jest mój dom. Hmm, tam jest bag, tam są bagna, następne góry. Już na naszych, najnowszych snapshotach, um, nie wiem, czy będę zdradzał teraz, bo to byłoby chyba słabe, ale powiem wam tak, są super i ja bym chętnie też chciał tutaj sobie na nich um, no, zagrać i nie mogę się doczekać, ale czekam tylko na to, żeby ten odcinek nagrać i od razu nową serię wprowadzić w życie, bo mnie to interesuje, co będzie na nowszych snapshotach. Nether w nich nie funkcjonuje, dlatego do Netheru nie będziemy wbijać. Um, to długo nie pojawi się lepszy snapshot i usłyszę to, że będzie to działało. Mm. Ale na początek to po prostu nie mogę się doczekać. Ej, piasek, zapomniałem. Dodałem też modyfikację z tym, zobaczcie, jak się chodzi potem. I wtedy na ekranie się piach pojawia. To jest rewelacja. Mm, dużo jeszcze trzeba zrobić. Była długa przerwa, dużo pograłem. Jestem <laughs> lepszy w Minecraft niż w ostatnim odcinku, po prostu wtedy aż tak bardzo nie ogarniałem i było też wszystko... Jezu, jakie lagi. Dobra, komputer parę razy się laguje. Mm, nie wiem dlaczego. Nie znam powodu. No dobra, mam trzydzieści dwa czanki włączone i tak dalej, i tak dalej. Może dlaczego?
Um, nie wiem, co mógłbym w dzisiejszym odcinku zrobić. Raczej zawiadowczy odcinek, który raczej mówi, zrobimy to i zrobimy tamto i tak dalej. Mm, na nowym kompie będą te streamy się pojawiały. Nie wiem o jak. Um, będą od dziewiętnastej do dwudziestej, albo dwudziestej do dziewiętnastej, to jeszcze ustalimy z wami. Jezu, jak się laguje. Ale spoko ta poza. Chodzić też się chodzi super. <laughs> To znaczy, trochę komicznie. Ale za to... O, udało mi się. Oj, znowu się nie udało. Ktoś do mnie pisze, nie teraz. Um. Wow, ale farciarz ze mnie. Dobra. Co jest tam na dole? Teraz mnie zainteresować. Jezu, przestańcie pisać na tym czacie. Dobra. Mm, odcinek będzie w miarę krótki. To sobie pokopiemy. Sobie trochę roz, rozpatrzę, można powiedzieć, teren. Um, no, dom, tysiąc klatek tutaj ode mnie oddalony. Ale spoko. Mm, nie mogę się doczekać tutaj początku tej serii. I bloczek. Ej, czym się oswaja taki blok? O Jezu, czym się oswaja taki blok? Trawą? Będzie za mnie teraz chodził? Jezus Maria. Ej, czym się oswaja blok? Ej, bo ja to modyfikację znam. U, przepraszam. Ale ja nie wiem, czym się go oswaja. <laughs> No mi nic nie robi. Dobra. Ja może mięsem? No i tak za mną chodzi. Um, spróbuję się dowiedzieć, jak on, jak go oswajać. I... Niech to to czy... A, dobra, kwiatkami czerwonymi. Dobra, już wiem. Um, to zdobędźmy trochę kwiatek czerwonych, żeby był to nasz bloczek. I spoko, będziemy mieć bloczka. Zobaczymy, co w następ następnym razem zrobimy, bo brat wszedł teraz w pokoju. Spoko. Um, cześć Adam, zobacz. Tak szybko poszedł i wyszedł. Um, spoko, brat. Dobra, gdzie to jest w bloczku? Dobra. Jezu, nie gada, że nie mam czerwonych kwiatek. A ty mi się też, ta? Sprawdźmy to. Znaczy, parę modyfikacji są dla mnie znane, ale jak rzeczowo to... Gdzie on jest? Ej, gdzie jest mój bloczek? A, tu. To jeszcze nie mój, ale będzie może mój. O, jest mój. Zobaczmy, co my możemy te... Bokling.
O, tu mamy. Dobra, co zrobimy z nim? <laughs> Dobra, mam może żelazo. Inventory. Nie jestem blokowany jeszcze. jeden H P. Um, follow. Dobra, zobaczmy, co będzie za nami chodził. O. Zawsze tak. Wonder. Stay, follow. Dobra, zróbmy na początek dzień. A, i wreszcie modyfikacja um, ta funkcjonuje bardzo dobrze. Ale aż tak blisko nie trzeba. Dobra. Ale spoko, że to działa. Um, bo złoty kask założony dlatego. A gdzie jest mój... A, diamentowy hełm czytałem mojemu memu pupilowi. O Jezus Maria. Ja nie mam co dać mu do widzenia. Jak się, jak można mu zregenerować życie? Jak można blokowi zregenerować życie? Dobra, pytanie w ogóle. Mam modyfikację taką wgraną. I chciałbym nie wiedzieć, jak to w ogóle. Follow, wonder, stay, follow, um, idle, hunt, mine, chop, um, farm, idle, mine. Za chwilę, Adasiu, kochany, ale dziękuję. Um, hunt. Mm, I dacie mu jakiś miecz można. Jeżeli nie mam nic przy sobie, żeby mu w ogóle coś dać. Jakbym wiedział, jak mojego pupila przywołać małego. F chyba. A P. P, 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 P. Um, nie wiem, czy to version update. Journey map. Um, dobra. Sukces. Dobra, stop. Um, stop, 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 stop. A, to on wszystko zbiera, dobra. To może sobie zbierać. Um, mine. Mógłby się nie zabijać? Stay, mine, chop, um, farm, guard, guard, um, mine, chop, follow.
Dobra, nie wiem, co mam z nim zrobić. Damage dwa. Teraz oddaję dwa damage. Dobra, guard. No ja nie wiem, co mógłbym z nim zrobić. Follow. Chodź. Idź za mną. Zawsze jak zawsze muszę to zepsuć. Farmer, idle. Chodź. Nic dla miłym, tak jak zawsze. Hunter. Jezus Maria. St- Stay. Mina. Dobra. Może dam mu jakiś kill off. Jezu, jak ja zawsze nic nie mam. Dałem mój kill off. Dobra, idź za mną, bloku kochany. M, stay, follow. Stay. Gościu, dlaczego za mną nie idziesz? Follow. Mine, ignore, guard. Chodźmy. Zawsze musiałem coś zlamić, czy nie? Dobra, um, odcinek <laughs> chyba trochę trwa już. Nie wiem, czternaście minut. Um, halo. Dobra. Stay. Jak stay, to będzie stał, czy nie? Dobra. To jak follow, to muszę być follow. Dobra. No to idź za mną. I tak taki normalny człowiek, to on nie idzie za mną. Tylko sobie po prostu stoi i nic nie robi. Taki typ. Ignore. Stałeś mój kilof i za mną nie lecisz. Dobra, to odbiorę mu ten kilof, żeby nie było tak, że... Dobra, dawaj kilof. Robię ci własny. Ale... Początek. O, co mi <laughs> trochę zebrał. Mine chop. Nie wiem, co znaczy chop, ale dowiem się. I chciałem się chętnie dowiedzieć, czym się go karmi. Dobra, dam mu blok trawy, żeby...
Dawaj. Musisz zregenerować życie. Um, czekam aż się zregeneruje. Um, tutaj zregeneruje się życie, zobaczmy. No i nie chcę się przemienić w tego bloka. Dobra, niech się nie przemieni. Um, odcin... Za chwilę powiem o bratu coś. Bo teraz na to czasu nie mam, bo nagrywam odcinek, ale spróbuj. Ej, a co by zmienić go w bloka drewna? To byłoby spoko. A, nie można. W siodło nie. Mm, dobra, to to było na dzisiejszy odcinek wszystko, bo no nie ma nic więcej do powiedzenia chyba. Cieszę się z mojego nowego dobytku bloka. Um, I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Mm, siemaneczko. Pa, pa.